Ciężkie. Co tam jest w środku?
Odpadki rybne. Nie mogą być aż tak ciężkie.
Dziękuję.
Liv.
Teraz.
Wio. Wio. Dalej, wio.
No i co dalej?
Flo, gary czekają.
Idę.
Flo! Czy Liv nastawiła pranie?
Tak, zaraz się włączy. Tak, tak.
Flo, powiedz Tomowi, że ma dokładnie 4,5 minuty na uprzątnięcie krzeseł, inaczej...
Okej.
Flo!
Tak?
Pośpiesz się.
Chodź.
Liv, żyjesz tam jeszcze? Chcę stąd wyjść!
Nie mogę otworzyć.
Szybko, bo się tu zaraz uduszę! Oni tu zaraz wrócą. Anno! Jak ty wyglądasz? Szybko, trzeba się schować.
Wyłazić.
A ty co tutaj robisz? To robota dla Toma.
A właśnie się z nim minąłeś. Wziął furę krzeseł i poleciał na strych.
A czy widziałeś gdzieś tu Wiktorię?
Nie rozglądałem się za nią.
Te twoje sztuczki?
Magia, Jack, magia.
Niech Tom się nie obija.
Tak, tak.
Śmierdzę jak świnia. Chcę wziąć prysznic daleko do tego hotelu?
Chyba tak. Nawet nie widać morza.
Patrzcie! Wow! Nie wierzę, cofnęliśmy się do przeszłości. Ja też nie, rozumiesz? Ręce sobie urabiamy w tym śmiertelnie nudnym hotelu, aż tu nagle, bum, rok 27. Nigdy w życiu nam nie uwierzą. No bo tylko w filmach zdarzają się podróże w czasie.
Trzeba wrócić do hotelu. I zaczekać.
Nadal chcesz się z nim...
Spotkać? Po to tu jesteśmy. Magellan na nas liczy. Tak jest na pocztówce. Wiem, że gdzieś tu czeka.
Flo! Flo? Moja scena z Brandonem Goodmanem na DVD.
Tak.
Dzięki, Jack.
To nic takiego.
Dziś wieczorem będzie premiera, żeby wszyscy mogli obejrzeć moją scenę. Nowy film z Brandonem Goodmanem, a w roli głównej? Ja!
Gdzie Anna? Obiad dla pani Hennings.
No to ja zaniosę zaraz Annie tę tacę, a ona ją zaniesie pani Hennings. <laughs>
Ach, gdzie jest Liv? Wsypała do pralki całe pudełko proszku do prania. Tak! Nareszcie prysznic!
Liv! Hej. Najpierw wehikuł czasu. Gdzieś tam jest Magellan. Muszę się z nim spotkać i porozmawiać.
Okej, ale do hotelu trzeba się dostać niepostrzeżenie. Jasne?
A i żegnaj, mój chłopcze. Nigdy się nie poddawaj. Ćwicz dalej i bądź wytrwały. Na pewno się uda.
No właśnie się udało i w tym problem.
Udana niespodzianka, co?
Chwileczkę, mistrzu. Niech pan posłucha. Czy można jakoś odkręcić sztuczkę?
A co się stało?
Załóżmy, że coś zniknęło i nie wiem, gdzie teraz jest. Trzy myszki na przykład.
Ładnie, ładnie. Udało ci się mnie nabrać. Nigdy bym nie przypuszczał, że jesteś takim przekonującym magikiem.
Nie, ja...
Żadna magia nie istnieje. My tylko gramy swoją rolę. Ale nie wolno ci tego nikomu wyjawić, rozumiesz?
Ale ja przecież sprawiłem, że pękła żarówka.
<laughs> Naprawdę niezwykły z ciebie młodzieniec. Wiem, że wyrośniesz na wielkiego magika. Powodzenia, chłopcze.
No to fantastycznie. O,
No i miła pogawędka? Nie jesteś tu na wakacjach. A naczynia umyte?
już prawie gotowe.
Za prawie gotowe spotka cię kara. Umyjesz jutro wszystkie okna w całym hotelu.
Jakżeby inaczej.
No. Ciekawe, czy ta moneta zadziała w przeszłości. Ktoś tu idzie.
Co teraz? Czekamy na Magellana?
Gazeta. Magellan cały czas wysyłał nam wiadomości z przeszłości.
Ludzie, podróże w czasie są super! Napisałabym o tym w blogu, gdybym miała bloga. Ciekawe, co tam w hotelu. Nie ma nas tak długo. O, na pewno nas szukają. Tam już na pewno jest wieczór.
Wiero już wie, że nas nie ma. Że nikt z nas nie pracował.
O, będą czerwone kartki.
Flo, no gdzie są wszyscy?
No właśnie.
Tom, Anno, Liv, wracajcie. Czary mary. Akurat.
Dalej, no gdzie jest ten cały profesor? Czekoladki się skończyły i chcę się umyć, bo zalatuje rybą. Co to takiego?
Trzynastka idzie w dół.
Ktoś tu idzie. Magellan?
Magellan? Jest pan tam?
Ten ich Leopold.
To on wie o trzynastce? Musimy znikać! Szybko! Chodź!
Szybko!
Flo, gdzie są Tom, Anna i Liv? Już dawno powinni tu być. Mieliśmy oglądać film.
Ludzie, coś wam powiem. No więc Tom, Anna i Liv to przeze mnie.
Co przez ciebie?
Tom, Anna, Liv! Jak dobrze was widzieć!
Tak, my też się cieszymy, że cię widzimy.
Jesteście spóźnieni.
Kurczę, co tam oglądacie?
Liv, następnym razem nie syp tyle proszku do pralki.
Dobra.
Mieliśmy naprawdę dobry powód, żeby zniknąć. Zaraz.
Przecież wykonaliście wszystkie zadania. Co samo w sobie było stresujące, więc należy wam się relaks. To przeze mnie zniknęliście, ale nikt nawet nie zauważył, więc spoko.
Czy możemy już zaczynać?
Wszyscy gotowi?
Tak.
No i? Czy maszyna jest gotowa, Magellanie?
Pracuję nad tym.
Niech pan nie zapomni mnie poinformować. Wie pan chyba, skąd się biorą pieniądze.
To kwestia testów. Kiedy maszyna będzie działać, to się pan dowie.
Czy to znaczy, że jeszcze pan jej nie testował?
Jeszcze nie jest gotowa.
A więc nie moglibyśmy się przenieść w rok, powiedzmy, 2013, prawda?
Nadal nie mamy pojęcia, jak ta maszyna działa.
Tak, <clears throat> dlatego